Fajna hipisowska komuna, nie? Lecimy na południe. Jesteśmy w miejscowości Los Canarios na południowym krańcu wyspy, który nazywa się Fuencaliente. I obie te dwie nazwy już są bardzo interesujące. Fuencaliente, czyli gorące źródło, było znane już od czasów aborygenów, którzy chodzili tam, żeby w siarkowych wodach leczyć swoje choroby skóry. E, natomiast niestety to źródełko zostało pogrzebane przez wybuch wulkanu. Tak, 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 tu jeszcze ciągle wybuchają wulkany. E, zostało niedawno odkryte ponownie, co bardzo cieszy. E, natomiast Los Canarios, nazwa miejscowości, w której jesteśmy, bierze się od tego, że po zdobyciu La Palmy przez hiszpańskich konkwistadorów nadal bardzo wielu Kanaryjczyków mieszkało tutaj, no i tak się ich określało, więc jesteśmy w miejscu, gdzie czuć po prostu aborygeńską kulturę. Region Fuencaliente słynie z wulkanów. To jest to takie wulkaniczna część wyspy. Ostatni miał miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, więc słuchajcie, całkiem, całkiem niedawno. E, natomiast ta wulkaniczna ziemia zapewnia doskonałe warunki do uprawia winorośli i właśnie z wina Fuencaliente jest bardzo znane. My jednak e, spróbujemy innego lokalnego specjału, jako że przed nami cały dzień drogi po górskich drogach, to spróbujemy świetnych wypieków z La Palmy.
¿Ya desayunado y qué desayunaste?
Alright, no to mamy ciastka Almendrados się nazywają. Są zrobione z migdałów. Jeszcze ciepłe.
I dziś dla odmiany czas na ciastko. Mam złą wiadomość, są straszne.
Czekaj, poko, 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 poko.
Dawaj je. Mm. Mm.
Kokosanki z migdałów.
Coś takiego?
Wulkan San Antonio, który teraz będziemy zwiedzać, został utworzony w wyniku erupcji w roku tysiąc sześćset siedemdziesiątym siódmym, więc nie jest to taki super nowy wulkan, ale jest prawie idealny ze względu na całkowicie zachowany kształt.
Odbijam sobie dzisiaj oko szczoteczką do zębów. Zbliżenie.
Dobra, szybki teleport na wyspę Lanzarote to był, nie? Eee, jedziemy teraz do nowego miejsca, gdzie będziemy mieszkać, bo nasz host niestety nie może nas przenocować więcej niż jedną noc, ale będzie super.
No to moi drodzy, zmieniliśmy miejsce naszego zamieszkania. Dla odmiany z okna można zauważyć plantację bananów.
To jest też tak, że jak się jest na couchsurfingu, o czym wam już mówiłem, warto się w jakiś sposób odwdzięczyć swoim hostom. E, nasz host akurat ma remont w tym mieszkaniu, mówiłem, tam mu pękła rura, więc yy, my zapro...
Postanowiliśmy mu pomóc.
Właśnie, to, to nasza inicjatywa, to nie tak, że on nam nakazuje, wy śpicie, to sprzątacie. Nie, nie. To my jako goście mówimy, słuchaj, to może ci pomożemy, jak już nas nocujesz, nie? To Daria, sprzątaj.
No, nie posprzątamy wszystkiego, nie? Ale pomogliśmy. Dobra. Lecimy dalej. Majtki w tle. Słuchajcie, słońce ma się ku zachodowi, ale my jeszcze nie kończymy dnia. Jest opcja, że pokażę wam teraz coś po prostu epic. Znaczy, sam się jaram, żeby to zobaczyć, bo tego nie zobaczyłem na żadnej innej wyspie, a to jest taki wspólny mianownik dla wszystkich tych wysp. Więc e, dobra, jedziemy. Już mogę wam powiedzieć, gdzie dojechaliśmy. Słuchajcie, trafiliśmy na Lucha Canaria. To jest coś super specjalnego, wyjaśnię wam to trochę za chwilę, za, zanim dojdziemy. Najpierw e, mm, słowem wstępu na plakatach jest wszędzie ogłoszone, że zaczyna się o godzinie dziewiątej, jest godzina punktualnie dwudziesta pierwsza dwadzieścia cztery i e, jeszcze się nie zaczęło. Lucha Canaria to folklorystyczne zapasy kanaryjskie, gdzie rywalizują ze sobą dwie drużyny. A chodzi w nim o to, żeby zmusić przeciwnika do dotknięcia ziemi inną częścią niż stopa. Czyli na przykład, żeby dotknął ją ręką albo plecami, no dowolnie, chwyty są różne. Nie wolno natomiast dusić i nie wolno nikogo bić.
Arbuza udami to ściskają w dwie sekundy.
Jak dany przeciwnik dwa razy wyląduje na ziemi, to jak gdyby odpada, to znaczy przegrywa. Więc wygrywa ten zespół, e, który pierwszy pokona wszystkich przeciwników.
I to wcale nie są tutaj jakieś przelepki z tym Lucha Canaria, bo najlepsi zawodnicy nie tylko zarabiają solidne pieniądze, ale też to są bożyszcze tłumów okoliczni.
Z takimi udami.
I co, jak tam?
Super.
No, strasznie się jaramy Lucha Canaria, bo ja o tym na przykład dużo czytałem, a nigdy tego nie widziałem i zawsze myślałem, że to się robi no tylko na festynach, trzeba mieć, nie wiem, super szczęście albo trafić na taki mega turystyczny pokaz, a tu przyjechaliśmy do Tijarafe, gdzie mają swój stadion do Lucha Canaria i akurat pff, zupełne szczęście, że dzisiaj zobaczyliśmy plakat i przyjechaliśmy tutaj.
I dodatkowo udało nam się zobaczyć bardzo emocjonujący mecz, który... Mecz, grę, która skończyła się remisem.
Mm. Tak.
Była bardzo długa, zawodnicy byli świetni, a teraz tłum fanów stoi w kolejce, żeby sobie zrobić z nimi zdjęcie i odebrać autograf.
Tak, dwie i pół godziny trwał w ogóle cały ten mecz.
No i co? I cofnęli się oboje po wspólne zdjęcie.
Dobra, okej, słuchajcie, my lecimy spać powoli do hotelu. Jutro mamy bardzo długi dzień dla odmiany, więc prosto z La Palmy, Karol Mątewski.
Bo jutro czeka nas bardzo długi dzień. I Daria Staszewska.
Hej!
Nie wiem, czy ja bym tak potrafiła.
No.
Nie wiem, czy ja bym tak potrafiła.